Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wyspani, wypoczęci? Tak? Dobrze. Ciepło ubraliście się? A to możemy se posiedzieć, nie? Ja se pogadam, a wy se posiedźcie. Moi drodzy, drugi dzień naszych rekolekcji. Mówiliśmy o tym niesamowitym doświadczeniu miłości Pana Boga. O tym, jak ono jest potrzebne człowiekowi, że to daje siłę. Tak jak dzieciom daje siłę poczucie, że są kochani przez rodziców, przez dziadków. Dzieci wtedy czują się silne, pięknie się rozwijają, gdy mają to doświadczenie miłości. To daje nam siłę, to doświadczenie bycia kochanym przez Boga. I dzisiaj spróbujemy sobie, dziś i jutro, spróbujemy sobie zobaczyć, jakie są dwie główne przeszkody w doświadczeniu tej miłości Boga. Jakie są dwie główne przeszkody? Moi drodzy, to grzech i nieprzebaczenie. Ja wiem, że o grzechu pewnie już dziesiątki razy słuchaliście, ale spróbuję wam podpowiedzieć może takich parę rzeczy, które może właśnie pomogą. Może jakieś jedno słowo Pan Bóg chce powiedzieć coś więcej, coś inaczej, coś, co może jakoś troszeczkę rozjaśni jeszcze pewne kwestie dotyczące chociażby może spowiedzi, jak ją inaczej przeżywać, jak może lepiej. Kiedyś, moi drodzy, troszkę wam opowiem o swoich spowiedziach, bo się nie uśmiechajcie za dużo, też się nie dowiecie. Moi drodzy, coś tam opowiem. Kiedyś po spowiedzi dostałem za pokutę od księdza, oczywiście jakiegoś tam zakonnika. Dostałem za pokutę, mówi, jak przyjdziesz do domu, mówi, masz krzyż w domu? Mówię, oczywiście, że mam krzyż. Mówi, to jak przyjdziesz do domu, to weź przyjdź i tak przytul się do krzyża, połóż głowę na krzyżu. Myślę, jakie dziwne. Mówię, da, pokuta jest pokuta. Trzeba wykonać. I słuchajcie, rzeczywiście tak zrobiłem. Powiem wam, że to było takie bardzo dziwne i bardzo ciekawe też doświadczenie. My nieraz tam krzyżyk ucałujemy i tak dalej, ale jakby ten moment, w którym ja kładę tą głowę na krzyżu, czy przytulam się jakoś do krzyża, taki moment odpoczynku. To był taki mocny dla mnie duchowy moment odpoczynku. Jakby takie zrozumienie też tego, co się dokonało w spowiedzi. Jedną z najpiękniejszych form miłości Pana Boga jest miłość przebaczająca. To jest jedna z najpiękniejszych form spowiedzi, miłość przebaczająca. Zobaczcie, co my możemy Bogu dać, co pochodzi tak naprawdę tylko od nas. Co jest naprawdę tylko nasze, nasz grzech.
Więc to, co nas tak naprawdę od Boga oddaliło, gdy ja jestem mądry, może się stać tym, co mnie do Boga przybliża. Przychodzę i mówię, no taki jestem. Przepraszam, to się wydarzyło. Przychodzę do Niego po to, żeby doświadczyć tej miłości przebaczającej. Wiecie, jak wiele osób w ogóle odchodzi od spowiedzi, jak wiele osób też, no niestety, w tej spowiedzi może nieraz nie potrafi przeżywać. Spowiedź nie jest łatwym sakramentem. Ja powiem wam szczerze, że gdybym nie był księdzem i gdybym nie wierzył w łaskę spowiedzi, to co się dokonuje w konfesjonale, to wiecie, jak trudno by było w ogóle usiąść do tego konfesjonału mnie, spowiednikowi. Niektórzy mówią, że trudno się spowiadać. A wiecie, jak trudno jest spowiadać? To żadna frajda słuchać o tym, co się komu nie udało, co kto przeżywa. To nie jest żadna frajda. Ale ja głęboko wierzę, że tak naprawdę ja jestem w tym momencie narzędziem Pana Boga. Że jestem w tym momencie narzędziem Pana Boga, który chce przeze mnie ogłosić, że jest miłość, która Tobie wszystko przebacza. Wszystko. Daje Tobie nowe serce. Całkowicie nowe serducho. Moi drodzy, wiele osób podważa jakby sakrament spowiedzi, to myślę, że sami w swojej rodzinie nieraz słyszeliście o tym, że nie spowiadam się, nie będę temu księdzu mówić, on jest może gorszym grzesznikiem. Pewnie w 90% tak jest. Wy jesteście, to jest najpiękniejsze. Wy nieraz mówicie, że my się uczymy od kapłanów świętości. My się więcej od was świętości uczymy. Szczerze, my się więcej od was świętości uczymy. Moi drodzy, jak Bóg to poukładał? Bóg dał apostołom, następcom apostołów władzę odpuszczania grzechów. To im, nie wszystkim. To jest jakby argument z Pisma Świętego, że musi być spowiedź taka właśnie przed kapłanem. Argument z logiki, dlaczego taka spowiedź? Zobaczcie, że gdyby sędzia popełnił jakiś wypadek, popełnił jakieś zło, czy sędzia mógłby być sędzią w swojej sprawie? Absolutnie nie. Musi być drugi człowiek, który osądzi. Dalej jeszcze idąc, mówimy, że wiara rodzi się ze słuchania, z tego, co się słyszy. Moi drodzy, Bóg chce Tobie powiedzieć przez usta księdza, ja Ci przebaczam. Ty musisz to usłyszeć. Ty musisz usłyszeć, że ta miłość Tobie wszystko przebaczyła i tym masz się ucieszyć. Że ta miłość Tobie wszystko, absolutnie wszystko przebaczyła i Ty masz się tym ucieszyć. Powiem Wam, że kiedyś na jednej kolędzie, to było bardzo takie <laughs> zabawne, jak przychodzę i pani tak siedzi, tak się patrzy na mnie i mówi tak, proszę księdza, mogę zadać takie Pytanie trudne. Ja myślę sobie, wiecie, to jest zawsze ryzyk fizyk. No nie wiesz, co zada. No mówię, no dobrze, próbujemy, niech pani pyta. Ona mówi tak, proszę księdza, a gdzie wy się spowiadacie? Tak się patrzę, mówię, dla mnie to było oczywiste, że ksiądz spowiada się u drugiego księdza normalnie. I mówię jej, że ksiądz normalnie spowiada się u drugiego księdza, tak samo musi uklęknąć, tak samo musi wyznać grzechy, wszystko tak samo. Ona tak patrzy, taka zdumiona i mówi, a mogę zadać jeszcze jedno niedyskretne? Już myślałem, że zaraz spyta, z czego się spowiadamy. <laughs> Mówię, no zaryzykuję jeszcze raz, no niech pani pyta. A to nie jest tak, że musicie u biskupa? Mówię, kochana, lepiej nie. <laughs> Lepiej nie. Ksiądz musi uklęknąć, wyspowiadać się przed drugim księdzem. My tak samo, tak samo, dokładnie tak samo. Musimy korzystać z tego sakramentu, żeby słyszeć, że jest miłość, która Tobie wszystko przebaczyła. Która Tobie wszystko przebacza. Ja pamiętam, to był mój początek, pierwszy jakby można powiedzieć miesiąc chyba kapłaństwa. Pierwsza moja parafia to był Lądek Zdrój. To była zaprawa, jak się turnusy kończyły, słuchajcie, w tym konfesjonale. Pierwsza moja parafia Lądek Zdrój, nie znałem w ogóle Kotliny Kłodzkiej i postanowiłem pojechać sobie Kłodzko pozwiedzać. Tam jest w środku taki kościół jezuitów. No i pojechałem, to było lato, pojechałem w krótkich spodenkach sobie pozwiedzać Kłodzko. Wszedłem do kościoła, przepiękna świątynia. Patrzę, stoi kolejka do konfesjonału. A miałem następnego dnia jechać do spowiedzi do znajomego księdza, ale mówię, jak jestem, stanę do kolejki, przygotuję się, skorzystam ze spowiedzi. No i słuchajcie, stoję w tej kolejce do spowiedzi, przyszła moja kolej, uklęknąłem, rozpocząłem, że jestem księdzem, właśnie neoprezbiterem, wyspowiadałem się, on mi dał naukę, ten ojciec dał mi naukę, udzielił mi rozgrzeszenia i zapukał. No i ja już chcę odchodzić, a już za mną się kolejka ustawia, ja już chcę odchodzić. On mówi, wiesz co, poczekaj chwilę. Ja mówię, co tam ojcze? On mówi, a wyspowiadasz mnie? Ja mówię, ty, ale jak my to teraz zrobimy? Ja w krótkich spodenkach klęczę, czy jak my się zamienimy miejscami? On mówi, nie, nie, ty klęcz, ja się będę spowiadał. Ja myślę, ale cwaniak, tak niewygodne stare konfesjonały, ale dobra, wyspowiadałem się, on się wyspowiadał, udzieliłem mu rozgrzeszenia i zapukałem. To było drugie pukanie. Słuchajcie, wychodzę z konfesjonału, a ludzie na mnie tak. Oni myśleli chyba, że on musiał poprawiać u mnie coś jeszcze, wiecie? Ksiądz musi wyspowiadać się u drugiego księdza. Ksiądz musi doświadczyć Bożego miłosierdzia.
Moi drodzy, Bóg nigdy nie zmęczy się w przebaczeniu. Gdybyście wzięli swoje spowiedzi z jakiegoś czasu, nie wiem, powiedzmy z 5 lat, to nie są one troszeczkę jak przez kalkę? Tak szczerze. To jest jak przez kalkę. A nie jesteście tym nieraz zmęczeni? Słuchajcie, jak człowiek nieraz idzie do konfesjonału, to chciałby przyjść do konfesjonału i powiedzieć to samo. <laughs> To samo, bo ciągle to samo. Nie jesteście zmęczeni nieraz tym wszystkim? Że praktycznie raz na jakiś czas coś się wydarzy więcej. Ale to praktycznie jest to samo. Od spowiedzi do spowiedzi. Wiecie, to też jest metoda działania złego ducha, który chce nas zmęczyć, nawet jeżeli to są grzechy lekkie. Jak lekko kogoś uderzę w ramię raz, to nic nie znaczy. Ale jak 1000 razy uderzę lekko w to samo miejsce, to już wtedy zacznie boleć, zacznie mocno przeszkadzać. Można się zmęczyć swoimi spowiedziami, ale chciałbym, żebyście zapamiętali, Bóg się nigdy nie zmęczy w przebaczeniu. Bóg się nigdy nie zmęczy w przebaczeniu. Bóg się nigdy nie znudzi w przebaczeniu. Każdy grzech ma jakieś swoje konsekwencje. Każdy grzech niesie za sobą jakieś konsekwencje. Duchowe dla mnie, duchowe dla innych ludzi, duchowe dla najbliższych. Każdy grzech ma jakieś konsekwencje. My większości konsekwencji swoich grzechów nie znamy i nie poznamy. I Bogu dzięki. Ale powiem wam, w Afryce też, znowu przejdźmy do Afryki, w Kenii tym razem, taki Polak 9 lat temu, Radek Malinowski, jest świeckim misjonarzem. No już teraz to będzie nawet 10 lat. Pracuje tam w Kenii, jest świeckim misjonarzem, który pojechał do Kenii, tam poznał małżonkę swoją, Kenijkę. Mają chyba 7 dzieci, ostatnie im się bliźniaki urodziły, jednego mają chłopca adoptowanego. I Radek, jak pojechał tam do Kenii, na samym początku trafił do szpitala. W tym szpitalu leżała jakaś broszurka, taka malutka broszurka o handlu ludźmi. Przeczytał z takim zdumieniem to, co tam było napisane. Po jakimś czasie wyszedł ze szpitala, było spotkanie różnych świeckich misjonarzy z różnymi instytucjami i padło pytanie, czy ktoś z was zna się cokolwiek na handlu ludźmi? Czy ktoś z was zna ten temat? On podniósł rękę, no bo przeczytał małą broszurkę, więc mówi, przeczytałem coś na ten temat. Słuchajcie, został zaproszony do tego, żeby tam stworzyć fundację, która pomaga ofiarom handlu ludźmi. Ja go poznałem właśnie, to był mój pierwszy dzień w pracy w Stowarzyszeniu Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Przyjechał z takim ojcem, Jean Didier Bukuru się nazywa ten ojciec, Kenijczyk. I opowiedzieli mi o tej swojej pracy.
Ja nie wiedziałem, że taka jest skala problemu na całym świecie. Wiecie, ilu ludzi na świecie jest w obrocie, w handlu? Kupowanych i sprzedawanych w różny sposób? 50 milionów ludzi. Nie 50 tysięcy. 50 milionów ludzi. Głównie Afryka, głównie kobiety i dzieci. Byłem w tym domu tam w Kenii, który prowadzą dla dzieciaków, które się udaje odzyskać. Dla dzieci, które się udaje odzyskać, takich, wiecie, z różnych miejsc. Naprawdę strasznych miejsc. Nigdy nie widziałem, nigdy w życiu nie widziałem, nawet w tych najbiedniejszych innych miejscach świata, nigdy w życiu nie widziałem tak smutnych dzieci. Dom bez uśmiechu. Tam po roku staje się sukcesem to, gdy dziecko się uśmiechnie. No ale jak się dziwić, jeżeli taka piętnastolatka 7 lat, połowę swojego życia spędziła w niewoli, można się domyśleć jakiej. Gdy zaszła w drugą ciążę, chcąc się ratować przed brutalną aborcją, wyskoczyła przez okno, połamała się i tak zostawili ją na ulicy, dlatego się ją udało uratować. Najmłodsza dziewczynka, jaką spotkałem w tym domu, to była dwulatka sprzedana. Dwulatka. Wiecie, dlaczego wam o tym mówię w kontekście grzechu? Grzech innych ludzi doprowadził do tej wielkiej tragedii. Ja myślę, że dobrze przeżyta spowiedź, to przecież to jest sprowadzenie miłości Pana Boga na świat. Dokonuje się jakaś cząstka, jakaś miłość wygrywa. Moi drodzy, potraktujcie też często spowiedź jako waszą modlitwę. Dokonuje się miłość. Bóg ogłasza miłość w świecie, miłość przebaczającą wobec ciebie. Ale niech to będzie wasza modlitwa, ofiarujcie tą spowiedź za kogoś, kto wiecie, że może z tym sakramentem ma problem. Dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, że ten człowiek sparaliżowany przynosi go czterech kolegów. Pamiętacie? W Ewangelii przeczytaliśmy, przynosi go czterech kolegów. Nie jest nic powiedziane, że on miał wiarę, że Jezus uzdrowi. Nic na ten temat nie jest powiedziane. Jest powiedziane, że on leżał sparaliżowany. Oni mieli wiarę. Rozumiecie? To nie jest tak, że on miał wiarę, że Jezus go uzdrowi. Oni wierzyli, że Jezus go uzdrowi i Jezus go uzdrawia. Jak go Jezus uzdrawia? Odpuszczając grzechy. Grzech ma konsekwencje różne. Bóg pokazuje w Ewangelii, że także te fizyczne. Moi drodzy, sakrament spowiedzi to nie tylko sakrament przebaczenia. Sakrament spowiedzi to też sakrament uzdrowienia.
człowieka. Dobrze przeżyta spowiedź naprawdę, naprawdę przynosi błogosławione owoce w życiu człowieka. Dobrze przeżyta spowiedź może stać się twoją modlitwą, którą komuś ofiarujesz. Jak już nie wiesz, jak się za kogoś modlić, daj mu tą łaskę dobrze przeżytej twojej spowiedzi, ofiaruj tą spowiedź, żeby właśnie mogła gdzieś dalej dokonywać się znowu miłość, żeby przerwać jakieś konsekwencje grzechu. Bóg nie cofnie się przed przebaczeniem. Nigdy. Nie znudzi, nie zmęczy i nie cofnie się przed przebaczeniem. W Afryce taki ojciec prowadził, byłem kiedyś na rekolekcjach prowadzonych przez niego dla kapłanów, prowadzi sierociniec. Sierociniec to znaczy ma kilka tysięcy dzieci. Można powiedzieć, że ma wioskę dziecięcą. Ma tam wolontariuszy, dzieci, które już się wychowały, opiekują się tymi młodszymi. To są dzieciaki po prostu pozbierane, porzucone, ofiary wojny. I słuchajcie, ten ojciec opowiadał, że jednej nocy dzwoni wolontariusz, dzwoni ktoś z wioski i mówi: przyjedźcie, bo jest dziecko do zabrania. Środek nocy. Zbudził dwóch młodych wolontariuszy, pojechali. Pokazano im taką za wsią, taka ala latryna, można powiedzieć. Wykopany dół, przykryty deską i to taka toaleta. I ktoś im pokazuje, tam w dole słychać, że płacze dziecko. I oni tak stanęli nad tym dołem i mówią, no brak chętnych, żeby tam wejść. I mówi, nagle to dziecko przestało płakać. Jeden z tych wolontariuszy, mówi, wskoczył w to wszystko, wyciągnął to dziecko, oczyścił mu usta i przywrócił mu oddech. I ten ojciec mówi do nas tak, że wtedy ja zrozumiałem, czym jest spowiedź i że Bóg nigdy się nie cofnie przed tym, żeby przywrócić ci życie. Bóg nigdy się przed tym nie cofnie, żeby przywrócić tobie życie. Nie ma takiego grzechu, z którym nie można przyjść do Boga. Nie ma takiej rzeczy, której nie można Mu oddać. On nam zły będzie nam robił wyobrażenia, co sobie ksiądz pomyśli i tak dalej. Będzie nam robił różne takie po prostu zamieszanie w głowie. A Bóg mówi, oddaj to. Ten człowiek w konfesjonale jest moim narzędziem, jest po to, żeby ci ogłosić, że ja ci przebaczam. Żebyś usłyszał, że miłość moja ci przebaczyła wszystko. Bóg nigdy się nie cofnie przed tym, żeby przebaczyć. Się rozgadałem, nie? Się rozgadałem. Na koniec jakiś taki żart, żebyście uśmiechnięci mi dzisiaj wyszli, bo powiecie, Boże, takie trudne tematy. Ale nie były takie trudne, nie? Takie życiowe, no jak to w życiu jest, no. Jak to się jeden młody ksiądz pyta starszego, mówi, kiedy się, ojcze, kiedy ja przestanę grzeszyć? A ten mówi, 3 dni po śmierci. <laughs> Ale moi drodzy, wiecie, Przychodzi babcia do konfesjonału, taka 80 parę lat. Ksiądz taki neoprezbiter, taki prosto po święceniach, wiecie, co by jednym kazaniem chciał wszystko zmienić. Jedną spowiedzią chciałby po prostu, nie wiem, przemielić kogoś tak całkowicie, po prostu w butach do nieba. No tak nieraz jest. I słuchajcie, przychodzi taka babcia i ja zawsze mówię, że życie pięknie wszystko weryfikuje. I ona się spowiada u niego, to jest żart, choć pewnie nieraz tak było. Przychodzi do niego i mówi, proszę ojca, zdradziłam męża. I on jej mówi, wiesz, sakrament małżeństwa to świętość. A ona, wiem, wiem, sakrament małżeństwa to dar od Boga, wiem, wiem. I on tak słucha i mówi, a ile babcia ma lat? O, synciu, 82. Ojejku, a kiedy babcia to zrobiła? O, 50 lat temu. A spowiadałaś się już kiedyś z tego? Co rusz się z tego spowiadam? Co rusz? No i on jej mówi, ale Bóg ci przebaczył, tego grzechu już nie ma. Ona mówi, ja wiem, ten grzech już oddałaś, ja wiem, ty masz czyste serce, nie musisz do tego wracać, ja wiem. No to on już taki zły, mówi, no to jak ty wszystko wiesz, to po co to mówisz? A ona mówi, a wiesz, jak miło powspominać? <laughs> Moi drodzy, no różnie to w życiu bywa. Życzę wam z całego serca, że ilekroć klękniecie, może nieraz umęczeni samym sobą do tego konfesjonału i może znudzeni tymi samymi grzechami, żebyście przychodząc do konfesjonału zawsze usłyszeli, Bóg ci przebaczał. Moja miłość ci przebaczyła. Moja miłość daje ci nowe serce. Uciesz się tym. Jesteś nowym człowiekiem. Amen.